Ladies and gentlemen, please rise.
Windows X P. Dla niektórych historia, a dla innych legenda. Strzałka widzowie, ja jestem Philips, a dziś przed wami wszystko o Windows X P. Zapraszam do oglądania. Windows X P, system mający niespełna dwadzieścia jeden lat, wydany w październiku dwa tysiące pierwszego roku, był początkiem, a zarazem końcem pewnej ery dla Microsoftu. Jego poprzednik, Windows M E, wydany czternastego września dwutysięcznego roku, nie wzbudził sobą wielkiego zainteresowania, a wręcz odwrotnie. Korporacja z Redmond widziała, że pali im się grunt i musieli wydać coś nowego, świeżego, by znów odzyskać zaufanie konsumentów. Wiedzieli dobrze, że systemy pod DOSa to był już niestabilny przeżytek, więc postanowili rozbudować rodzinę systemów z linii N T i zakończyć produkcję systemów na DOSie. dwudziestego piątego października dwa tysiące pierwszego roku i tak dochodzimy do tej przełomowej daty dla Microsoftu. Tego dnia wydano oficjalnie długo zapowiadanego Windowsa X P o nazwie kodowej Whistler. Teraz na ekranie macie przedstawione screeny z bety tego Windowsa i jak widać X P przeszedł długą drogę rozwoju, które wyszły na dobre dla Microsoftu, bo dzięki niemu osiągnęli ogromny sukces, który oczywiście się przełożył na większe zarobki. Sam Microsoft nigdy nie podał oficjalnej liczby sprzedanych kopii systemu Windows X P, lecz mówi się jednak o liczbie w przedziale od pięciuset do nawet sześciuset milionów pudełek. Do tak dużej popularności tego systemu złożyło się wiele czynników, między innymi jego intuicyjność, prostota i brak dużych konkurencji, nie wliczając w to Mac O S X. Serwis paki. Nasz X P doczekał się aż trzech serwis packów. Pierwszy otrzymał dziewiątego września dwa tysiące drugiego roku. Dodał on między innymi obsługę standardu U S B dwa zero, był jeszcze taki poboczny Service Pack jeden A, który usuwał wirtualną maszynę Javy z zasobów systemu. Po tym jak Microsoft przegrał sprawę sądową z firmą Sun Microsystems, która jest w dzisiejszych czasach sławna z przykładu VirtualBoxa. Drugi wydano dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące czwartego roku. Wniósł on wiele zmian w systemie, takich jak Centrum Zabezpieczeń systemu Windows, nowe okno w systemie zbierające informacje na temat bezpieczeństwa komputera, nowa zapora systemu Windows blokująca fałszywe formaty ActiveX i tak dalej, i tak dalej.
Trzeci i ostatni Service Pack ujrzał światło dzienne dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące ósmego roku, który wniósł nowy sposób aktywacji, dostęp do nowych sterowników i zwiększenie wydajności systemu. Microsoft oficjalnie zakończył wsparcie techniczne dla Windowsa X P dnia ósmego kwietnia dwa tysiące czternastego roku, lecz to w żaden sposób nie wpływa na korzystanie i jego niektóre funkcjonalności sprawdzają się po dziś dzień. Edycja Windows,
Experience.
bo takie jest rozwinięcie akronimu X P, doczekał się dwóch głównych i pięciu dodatkowo eksperymentalnych edycji. Do podstawowych należały dobrze nam znane dwie wersje Home i Professional, a do dodatkowych należały takie wersje jak Media Center Edition wyposażone w dodatkowe aplikacje i motyw Energy Blue, Tablet P C Edition z obsługą ekranów dotykowych, pisma odręcznego i pióra, X P sixty-four bits Edition, ta jedyna wersja X P, która obsługiwała procesory o architekturze sześćdziesięcioczterobitowej, Starter Edition, bardzo, bardzo biedna i okrojona wersja X P K przeznaczona na rynek rozwijający się. I Windows Fundamentals for Legacy P Cs, czyli taki Windows Embedded z zastosowaniem dla kas fiskalnych, bankomatów i tym podobnych. Co do oficjalnych wymagań sprzętowych, to widać, że no X P K da się nawet uruchomić na przysłowiowej pralce. Ludzie instalują i uruchamiają go dosłownie na wszystkim, co się da, od telefonów po smartwatche. Jak chcecie, żebym zrobił film na przykład o instalacji X P K na telefonie, to zostawcie łapkę w górę dla poparcia pomysłu. Podsumowując, Windows X P nie jest do końca pozbawiony swojej funkcjonalności. Myślę, że nawet na upartego dałoby się z niego korzystać w obecnych czasach pomimo tylu lat na karku. Myślę, że już chyba wyczerpałem temat. Jak czegoś nie dopowiedziałem czy przekręciłem, to zapraszam do dyskusji w komentarzach. Mam nadzieję, że się spodobało. Jak tak, to zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo tak doceniacie moją pracę i włożony w to czas. Jak masz ochotę dołączyć do mojej społeczności, to Discord i Instagram masz w opisie. A teraz to się już z wami żegnam. Do następnego. Piona.